6 sierpnia święto przemienienia Pana Jezusa. Ewangelia Marka, 9 rozdział, wiersze od 2 do 10. To jest mój syn umiłowany, Jego słuchajcie. Te słowa dzisiaj jakoś bardzo mocno połączyłem z Józefem Egipskim, który również był dany przez swojego ojca Jakuba, innym braciom, został posłany do nich, żeby tam, gdzie oni się znajdowali, żeby do nich dołączył. I pamiętamy, że to posłanie tego Józefa skończyło się tym, że jego bracia nie chcieli słuchać go, bo on wcześniej opowiadał im o swoich sna, snach, że w tych snach widział chociażby swojego snopa, któremu kłaniały się pozostałe snopy. Jego braci, i tego nie chcieli e, słuchać. E, ale potem się okazało, że e, zaczęli. W Egipcie ludzie słuchać Józefa dlatego, że miał prorocze sny i wyjaśniał historię, która miała się zrealizować w Izraelu, to znaczy, że miało zabraknąć chleba, miało zabraknąć, miała być po prostu susza. To samo z Jezusem. Jezus na początku dany i Bóg mówi: Jego słuchajcie. Ta historia też skończyła się tragicznie, ale ostatecznie dzisiaj. Po zmartwychwstaniu Chrystusa słuchamy Jezusa, słuchamy Jego Słowa, bo wiemy, że to Jego Słowo jest prawdziwe i ono tak naprawdę wyjaśnia nam naszą rzeczywistość. I chociaż, jak powiedziałem, te dwie sytuacje, te dwie historie miały swój tragiczny finał, tak patrząc po ludzku, to jednak później okazało się, że Bóg potrafił w tych historiach przekazać nam swoje głębokie Słowo, i wielu ludzi go zrozumiało. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.